Witam Was serdecznie z normalnymi włosami, bo wczoraj w nocnej sesji po tym krótkim epizodzie Janka z Unalem, no bo to inaczej trudno nie nazwać, wystąpiłem z szalonymi włosami jak zdenerwowany Chopin. Znaczy inny wyraz się używa zwykle przed moich czasach. Przed Chopin, natomiast dobra, to Janka zobaczycie, mój komentarz ten na gorąco z tymi innymi włosami jest w linku na koniec tego, o czym chcę teraz mówić, a się nazbierało, bo naprawdę, naprawdę się nazbierało już. Tak przeglądałem jeszcze dzisiaj rano, mówię, no przecież jakby trzeba wszystkie zapowiedzi zrobić, to by człowiek musiał chyba 45 minut zrobić. Natomiast 45 minut nie będzie, spokojnie, zdecydowanie krócej, te najważniejsze rzeczy, najważniejsze walki wybrane przeze mnie tradycyjnie dla Was, dla ekipy. Słuchajcie, oczywiście zaczniemy od tematu numer 1, mianowicie przejścia na emeryturę Wasyla Matrixa Łomaczenki, bo to jest bardzo poważny temat. Natomiast nie zaskakujący. Nie zaskakujący, dlatego że ponad rok przerwy między ostatnią walką z Kambososem, kiedy zdobył ten tytuł mistrza świata, odchodzi jako mistrz świata, ciągnące się kontuzje, problemy z utrzymaniem kategorii wagowej. Te wszystkie rzeczy wpłynęły na to, że Matrix zdecydował się podziękować wszystkim za to, że go oglądali, że go promowali. Przejdzie do historii na pewno jako jeden z tych pięściarzy, z którym każdy z promotorów uwielbiał pracować, bo tak było. To samo zresztą to powiedział o nim Bob Arum, powiedział, że niesamowity facet na ringu, niesamowity człowiek poza ringiem. Poza ringiem to wiadomo, fakt tym pożegnalnym oświadczeniu, które złożył, to pierwsza rzecz, którą podziękował, to podziękował Bogu, natomiast podziękował również ojcu za to i podkreślił to dwukrotnie, że nie tylko zrobił ze mnie mistrza w ringu, ale pokazał mi, jak być wzorem dla moich dzieci. To dla mnie jest bardzo ważna sprawa. W ogóle rodzina ma syna i córkę, dla Wasyla to była zawsze bardzo ważna rzecz. Natomiast my nie mówimy o rodzinie, parę zdań takich, które mnie przychodzą do głowy, 37 lat. Natomiast no, nie wiem, czy można było zdobyć szybciej te tytuły, nie wiem, czy można było zdobyć więcej. Przypominam, dwa złote medale olimpijskie, najszybszy w historii mistrz świata wagi zawodowców, w drugiej walce został mistrzem świata, najszybszy w historii boksu pięściarz, który zdobył dwa pasy, najszybszy w historii, który zunifikował, najszybszy w historii, który został mistrzem w trzech kategoriach wagowych. To są te rzeczy, które zapamiętamy statystycznie. Statystycznie, jeśli chodzi o Wasyla Łomaczenki, natomiast Łomaczenkę, natomiast każdy z nas zapamięta go jako człowieka, który po prostu wybijał ci boks z głowy. Czy był nieporównywalny przez ten niesamowity styl oparty przede wszystkim na pracy nóg, przede wszystkim na niesamowitej koordynacji, kiedy wydawało się, że Wasyl Łomaczenko gdzieś tak jest, nie porównuję go z Pacquiao, bo to zupełnie coś innego, natomiast jeśli chodzi o technikę przygotowania, Pacquiao jako taki, to nawet do Wasyla Łomaczenki nie może postawić się na tej samej fotografii, natomiast również sytuacje, w których zadawane są ciosy, kiedy wydaje się, że tych ciosów zadać nie można. To była specjalność Wasyla Łomaczenki. Czy ta niesamowita szybkość, refleks, timing, ilu pięściarzy zobaczycie w historii, którzy w trakcie walki potrafią dokładnie obejść, w trakcie wymiany ciosów obchodzić rywala z jednej albo z drugiej strony. Rywal mówi, przed chwilą był tutaj Łomaczenko, a tutaj już go nie ma, bije mnie z drugiej strony. Ciosy idą z każdej możliwej płaszczyzny. Jedyny, który przychodzi mi do głowy, jeśli chodzi o taką dominację. Techniczną dominację wynikającą z jakiegoś daru, nieprawdopodobnego talentu, bo praca to jest jedno. Oczywiście praca niesamowita ojca Wasyla Łomaczenki, który go trenował praktycznie cały czas, natomiast ten jak to nazywamy kolokwialnie, dar Boży, no to jest zupełnie inna sprawa. Przychodzi mi do głowy tylko Roy Jones Jr. Tylko i wyłącznie. Jeśli miałbym kogokolwiek znaleźć, kto potrafił w swoim prime wygrywać w ten sposób, co wygrywał Wasyl Łomaczenko, to tylko i wyłącznie Roy Jones Jr., bo on się bawił. On się bawił, to on się bawił boksem, on się bawił, znaczy inaczej, to oczywiście ciężka praca. Dla nas to wyglądało, że on się bawił boksem. On sam zresztą często powtarzał, że te treningi, które ma z tatą w porównaniu do tych walk, to w ogóle walki to jest relaks, relaks. I to było widać. Natomiast jak już mówimy o tej całości Wasyla Łomaczenki, oczywiście, że moglibyśmy i na pewno możemy żałować, że nie doszło do wielkich walk. Tank Davis jest pierwszym nazwiskiem, które przychodzą do głowy, natomiast nie jedynym. On bardzo, bardzo przeżywał każdą porażkę. Tą jedyną porażkę, którą miał w zawodowstwie, przypomnę, przepraszam, w amatorce 396-1, to przegrał z niejakim Salimowem na Mistrzostwach Świata w 2007 roku. Natomiast zrewanżował się podczas Igrzysk Olimpijskich w Pekinie i wygrał tą walkę, zresztą wygrał dwukrotnie później z Salimowem, w sumie dwukrotnie po tej pierwszej porażce, natomiast pomszczenie porażek było czymś niesamowicie ważnym dla Wasyla Łomaczenki. Te porażki to go strasznie bolały. Także często mówiło się w ostatnim roku, kiedy były te dyskusje, czy on w ogóle wróci, zarówno jego menedżer, jak i promotorzy, ci ludzie, którzy z nim współpracowali, mówili, że dla niego bardzo ważne są zrobić coś, Zostałem pokonany. Muszę to w jakiś sposób oddać. Muszę być tym pięściarzem, który zostanie na górze, którego zapamiętają, że nie, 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 on nie przegrał, tylko jak przegrał, to później z nim wygrał. Dlatego bardzo chciał walk z Lopezem. Bardzo chciał walk z Devinem Haney. Z Lopezem niepodlegająca dyskusji porażka dla mnie i też przegrał z Devinem Haney. Nie wiem, 50 na 50 głosy są, czy wygrał, czy przegrał. Natomiast to są te rzeczy, z którymi odszedł na emeryturę, że nie mógł tych porażek pomścić. To była, tak jak wspomniałem, pomszczenie czegoś, że ktoś pokazał, że jestem lepszy od niego, to była nieprawdopodobnie ważna rzecz dla Wasyla Łomaczenki. Natomiast no, prawda jest taka, że on już dobiegł końca, jeśli chodzi o kategorie wagowe. 37 lat w jego kategorii wagowej ostatniej, czyli lekkiej, która i tak nie jest idealną, to nie jest idealna waga dla, nigdy nie była idealna waga dla Wasyla Łomaczenki. Każde, tutaj w ogóle nie wchodziło w grę, żeby on poszedł wyżej. To nigdy nie wchodziło w grę. 140, czyli waga lekka, to już były olbrzymie znaki zapytania, czy Wasyl sobie da radę. Da sobie radę, pokonał Kambososa, czy pokonałby tych takich prawdziwych 140-funtowych pięściarzy, którzy rzeczywiście tyle mają. Nie dowiemy się, czy jak wyglądałaby walka z Tankiem, który normalnie ma 150 w momencie, jak wychodzi na ring, albo więcej. Z Lopezem to oczywiście ta sytuacja, ta możliwość też odpłynęła, no bo Lopez nie walczy już tak naprawdę w tych kategoriach wagowych, walczy, ale to są już więksi mężczyźni, to są już potężniejsi pięściarze. Te ciosy oczywiście ważą zupełnie inaczej. Czy to była decyzja Łomaczenki? Na pewno nie, na pewno nie, natomiast z punktu widzenia czysto sportowego i takiej oceny, to już był sufit. To już był sufit i wydaje mi się, że on z tego sobie doskonale zdawał sprawę, że już wyżej nie podskoczy, lata lecą, kontuzje się nawarstwiają, pieniądze zarobił, rodzina szczęśliwa, tak jak wspomniałem, to rzecz najważniejsza. No, czy kogoś takiego jak zobaczymy? Ja nie jestem z tych, którzy już dzisiaj mówią, bo wielu jest takich, którzy mówią, nikogo takiego więcej nie zobaczymy. Nie wiemy, bo to często tak jest w sporcie, że mówimy, no nie, no takiego już nigdy nie będzie, jak Maradona, no nie, no takiego już nigdy nie będzie. Przedtem był Pele, podając przykłady piłki nożnej. Nie, nikogo takiego nie będzie, to chyba tylko można powiedzieć o Michaelu Jordanie, chociaż też nie, może się kiedyś taki urodzi. Na razie się jeszcze nie urodził. Wielka kariera, czy mogła być większa? Wasyla? Chyba tak, chyba tak. Te kontuzje, niektóre rzeczy związane z negocjowaniem kontraktów również wpłynęły na to, że być może mogły być parę walk, natomiast nigdy się nie odbyły. Wasyl Łomaczenko był pięściarzem, który bardzo się cenił. On za drobne nigdy nie walczył. I bardzo dobrze, jesteś mistrzem, nie walczysz za drobne. Dobra, to tyle o Wasylu z zapowiedzi, bo tego jest po prostu w głowie się nie mieści. Ja rzadko robię, słuchajcie, notatki, ale tym razem zrobiłem.
Tym razem zrobiłem, ponieważ jest tego mnóstwo. Zacznę od chronologicznie może. I tak mówię, wybieram walki, które uważam, że warto zobaczyć, jeśli akurat macie bardzo dużo czasu. Myślę oczywiście o pojedynku Wardleya z Justice'em Huni. To jest Justice'em Huni, Australijczykiem, o czym się już zresztą mówi, że być może największa walka za 2 lata w historii Australii to będzie Opetaia w wadze ciężkiej. Walka pomiędzy Huni i właśnie Jayem Opetaią. Na razie panowie walczą w różnych kategoriach wagowych w wadze ciężkiej. Wardley kontra Huni to jest bardzo w Ipswich, w rodzinnym dla Wardleya Ipswich to jest bardzo ciekawa walka, ponieważ zwycięzca tej walki zostaje obowiązkowym rywalem do pasa mistrza świata wagi ciężkiej WBA. Czyli to jest po prostu ostatni eliminator, nazwijmy to w ten sposób, zmiana rywala dla Wardleya. Ten Huni to wcale nie będzie łatwe. Natomiast powiem tak, oceniając ten pojedynek, to się tak zastanawiałem, bo często zastanawiałem się, skąd bierze się narracja, na konferencji prasowej również się brała taka narracja, że tutaj to niesamowite doświadczenie Australijczyka może przeważyć. Bardziej ułożony boks, umiejętność składania ciosów, kombinacji, praca nóg, te wszystkie rzeczy są po stronie Australijczyka, natomiast taka ta narracja była, bo od tego zacząłem, że on jest zdecydowanie bardziej doświadczony. No nie liczbą zawodowych walk. Zawodowych walk nie jest doświadczony, ponieważ 18 walk ma za sobą Fabio, a Justice ma tylko tych walk 13, więc to nie jest doświadczenie zawodowe, natomiast wydaje mi się, że bardziej chodzi o tak zwane pięściarskie ułożenie. Australijczyk jest zdecydowanie bardziej, tak jak wspomniałem, jako całość pięściarza, patrzymy na niego, to on umie prawie w każdym elemencie albo jest lepiej przygotowany, zawsze świetnie przygotowany fizycznie. Tak jak wspomniałem, praca nóg, ogólne przygotowanie techniczne jest nieporównywalne w stosunku do Fabio Wardleya. Natomiast również nieporównywalna jest siła ciosu. Również nieporównywalna jest siła ciosu. Każdy knockdown, który musi sobie wypracować Justice Huni, to jest knockdown, który trzeba sobie wypracować jednym, drugim, trzecim, czwartym ciosem, okazją do tego, żeby pięściarza gdzieś tam dopaść. Natomiast Wardley sobie wypracowuje to jakimś szalonym zamachowym, który ciebie trafia, narusza i Fabio ciebie kończy, bo Fabio to potrafi bardzo dobrze. Nie każdy to potrafi. Często ten temat się przejawia. Masz już gościa podłączonego, jak to mówimy kolokwialnie, dlaczego go nie skończyć? To nie jest takie proste. To nie jest takie proste. Ja nie jestem pewien, czy tego można się nauczyć. Kiedyś chyba we vlogu mówiłem, że uważam, że nie można.
Że albo masz ten timing, kiedy teraz masz gościa podłączonego, wiesz, jak to zrobić, albo nie wiesz. Wardley wystarczy, że cię podłączy na ułamek sekundy. Pokazał to w ostatniej walce z Clarkiem, którego znokautował w pierwszej rundzie. Już ciebie nie ma. Nie jestem przekonany, czy to jest zaleta Australijczyka, który jest nieznacznym underdogiem. Tutaj jest chyba około 3 do 1 typowane dla Fabio Wardleya, co jest ciekawe, bo to sobie zapisałem. I to mnie trochę dziwi. To mnie troszeczkę dziwi, ponieważ Wardley jest chaotyczny. To jest pięściarz, który po prostu lubi się bić. To jest jego sposób boksowania. On się lubi bić, więc można by dojść do wniosku, że można go czymś tam łatwo dopaść, bo w Las Vegas jest większa wypłata na to, że Huni go znokautuje, co wydawałoby się możliwe, bo przy tym chaotycznym sposobie boksowania jego można trafić. Jego można trafić niż wypłata za to, że Australijczyk wygra tą walkę na punkty. Ciekawe, ja uważam, że na punkty byłoby ciężko tą walkę wygrać dla niego. Musi czymś podłączyć Wardleya, dlatego że Wardley nie odpuści. To pokazał wielokrotnie w walkach, które wydawało się, że już są przegrane albo przyjmował jakieś niesamowite bomby, zakrwawiony, walczył dalej. Tą wytrzymałość ciągle ma. To jest walka, która może pójść w obie strony. Absolutnie może pójść w obie strony, natomiast jakoś wydaje mi się, że Fabio go naruszy. To, o czym mówiłem. Wcale bym się nie zdziwił, jakby pierwsze rundy należały do Justice'a Huni. Wcale bym się nie zdziwił, dlatego że spokojny, kontrolowany boks pozwala ci wygrywać rundy. To ci pozwala wygrywać rundy. Pytanie tylko, czy przez te 4 rundy trafi czymś, po czym Wardley nabierze do ciebie respektu. Bo jeśli nie, no to masz problem w drugiej części walki. Przypominam, to jest walka 12-rundowa, to jest walka, gdzie stawka jest olbrzymia. Jesteś numerem 1 WBA, obowiązkowym rywalem do walki o tytuł mistrza świata. Czasami Wardley bywał nieprzygotowany fizycznie. Jeśli jest nieprzygotowany fizycznie, nie wierzę w to, że jest, że jest nieprzygotowany, no to jest punktowe zwycięstwo albo przed czasem, bo wydaje mi się, że ten szalony, dlaczego uważałem, że to jest dziwne, że ja bym raczej stawiał na to, że knockout. Końcówka, jeśli będzie tą walkę przegrywał Wardley, to będzie odstawiał wariacje, co często mu się zdarzało i to zdarzało mu się z powodzeniem. Natomiast akurat przy tym ułożonym Huni może mu się nie udać, więc jeśli będzie, nie wiem, 1-8 po 9 rundach, to oczywiście Fabio powie, no dobra, idę na całość, wszystko jedno i może czymś zostać trafiony. Natomiast wydaje mi się, że wygra tą walkę i wygra tą walkę na punkty. Jakoś tak mam Wardleya na punkty. Nie przez knockout, tylko Wardley na punkty.
Walka następna, do której chcę przejść, bo mówiłem, że jest ich wiele, natomiast nie będę ich długo omawiał. Do Australii jeszcze zresztą wrócimy. Mamy biznesmena Davisa kontra De Los Santosa. De Los Santosa oczywiście pamiętacie, oczywiście ci, którzy oglądają vloga, pamiętają z tej ultra nudnej walki z Shakurem Stevensonem, kiedy żaden z pięściarzy, podkreślam jeszcze raz, żaden z pięściarzy w walce Shakur Stevenson kontra De Los Santos nie zadał więcej niż 9 ciosów w ciągu rundy. Każda z tych rund miała poniżej 10 trafionych ciosów, czyli w ogóle horror, spaliśmy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to jest pięściarz, który walczy z kimś, kto w pewnym sensie jest kopią, czy gorszą, nie, chyba na pewno gorszą niż Shakur Stevenson, a mianowicie pięściarzem, u którego Keyshawn Davis jest takim pięściarzem, u którego atak wynika zawsze z obrony. Zawsze. To nie jest jego pomysł atakować od razu. On reaguje na to, co robi rywal. Czyli macie De Santosa, który będzie chciał ci urwać głowę. To bez dwóch zdań, bo to doskonale wiem. On ma więcej nokautów 14 niż Davis ma walk 13. Natomiast bardzo jednowymiarowy pięściarz. Zresztą Shakur to podsumował, że to jest niesamowite, jak zaczynasz walczyć z kimś, kto robi ciągle to samo. Natomiast on walczył z pięściarzem i to z tym samym, który ciągle robi to samo i nie potrafił go skończyć przed czasem. Oczywiście, że wygrał wszystkie rundy. Tutaj będzie bardzo podobnie, ponieważ wydaje mi się, że nie wiem, dla De Los Santosa mieć Shakura, a później Keyshawna Davisa, który biznesmenem jest nie dlatego, że dużo pieniędzy chce zarabiać, chociaż teraz dużo sobie wynegocjował, tylko że po prostu najmniejszym nakładem sił wygrać walkę. Czasami mu się zdarza atakować. Miał takie walki, że można było przysnąć kompletnie. Ostatnia walka taka nie była. Tutaj też ma rywala, który nie może czekać na to, co zrobi Davis, ponieważ będą stali naprzeciwko siebie. Więcej ciosów zada, nie wiem, czy to będzie jeden więcej, czy dwa więcej ciosy zada Davis i wygra każdą rundę. Tutaj nie ma o czym mówić, to jest obrona tytułu mistrza świata. Natomiast kompletnie bezproblemowe zwycięstwo Keyshawna Davisa w tej walce, chyba że, tak jak wspomniał Shakur o tym sposobie walczenia De Los Santosa, chyba że czymś coś przyjmie, jakąś bombkę przyjmie, bo jeśli nie przyjmie bombki, no to będzie super jednostronna walka, zdecydowane zwycięstwo Davisa na gali. Zresztą Abdullah Mason, który walczy z Nakatilą. Abdullah Mason, <laughs> wiecie, to jest jeden z tych pięściarzy, których koniecznie trzeba obserwować. 18-0, 16 KO, w ogóle fajna wymiana pomiędzy Keyshawnem Davisem na konferencji prasowej i Abdullah Masonem na zasadzie tej, że chcesz, to możemy wyjść zaraz. Nie ma problemu, możemy wyjść zaraz. Bardzo chętnie bym to zobaczył. Bardzo chętnie zobaczyłbym to, natomiast nie sądzę, patrząc na drogę tych pięściarzy, żeby ktoś chciał już w tym momencie ich z różnych powodów konfrontować. Natomiast Abdullah Mason kontra Keyshawn Davis byłoby czymś niesamowitym. Te pojedyncze ciosy ze strony De Los Santosa kontra patrzący, co się dzieje przed nim i widzący wszystko podane jak na tacy Keyshawn Davis, to może być powtórka Shakura Stevensona. Co ja sobie jeszcze zapisałem, sięgam do, a nie, to sobie zostawimy sobie to na koniec, bo to jest ostatnia walka. Właściwie nie wiem, czy nie w jednym czasie. Nie, ostatnia walka to będzie ta w Japonii, gdzie zobaczymy Nakatani, o tym za chwileczkę, natomiast jeszcze wcześniej zobaczymy Opetaię, czyli mistrza cruiser Jaya Opetaia kontra Włocha Squeo. No i tutaj zadaję sobie pytanie, przeglądając prasę australijską, bo ja staram się przeglądać prasę miejscowo. Walka jest w Australii, która cały czas mówiąc o tym Włochu pisze o tym, że będzie to wcale nie taka łatwa walka dla Opetai, ponieważ będzie to jak uchylanie się przed lecącymi w twoją stronę granatami. To chyba jakieś niewypały chyba, bo ten Squeo, no to on ma w 17 walkach 9 KO. On nie jest 17-0, 17 KO. Bez względu na to, kto by nie. On ma 9 nokautów. To jest, nie wiem, 15 mniej niż ma Opetaia. Z nikim kompletnie nie walczył. Nawet sobie zapisałem tego ostatniego rywala, niejaki Jesus Estrada. Delikatne 41 lat. Delikatny 700 miejsce w BoxRecu i to jest rywal, ostatni rywal przed Opetaią, czyli przeskakujesz, no nie wiem, no tak jakbyś grał z kumplami na podwórku w baskecie, po czym następnego dnia przychodzi Michael Jordan w 97 roku i mówi: dobra, to chodź pogramy. To znaczy nie pogramy. Znaczy, ja wiem, że tutaj wszystkie te rzeczy, o których mówi Opetaia, to jest prawda, który podkreśla, że moje nazwisko to jest ważniejsze niż wszystko inne, to są generacje wojowników, każdą walkę traktuję tak samo poważnie, myślę, że traktuję, potrafię się bić, co udowodniłem w ostatniej walce z Nyką. To oczywiście to była super walka, bo się po prostu bili, panowie się bili, ale potrafię też spokojnie wyczekać, tak jak mam zamiar robić z moim włoskim rywalem i później zaatakować. Mówi również o tym Ramirezie, z którym chciałby zjednoczyć te pasy. Natomiast mówi na tej zasadzie, że dobra, jak Ramirez wygra swoją walkę i my się spotkamy, to fajnie, ale jak nie wygra, to ja bym chciał przejść do wagi ciężkiej, o czym doskonale wszyscy wiedzą, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy Opetaia przejdzie do wagi ciężkiej, ponieważ No, w wadze junior ciężkiej no nie płacą. Po prostu no nie płacą. Możesz za tą samą pracę dostać 3 razy więcej. Wyobraźcie sobie, że idziecie do pracy, robicie dokładnie to samo. Dokładnie to samo i dostajecie 3 razy tyle. No, taka byłaby rzeczywistość, jeśli chodzi o Jaya Opetaia. Głosy, kwestia czasu, tylko przyszły rok, być może już przyszły rok Usyk kontra Opetaia. Kto wie, to jest realistyczne. Natomiast on wie, że najpierw trzeba wygrać z tym Włochem, który ma przezwisko Red Bull, nie wiem, jest 8 czy 9 centymetrów niższy. Widziałem fragment jego walki na YouTubie, no to no nie, idzie do przodu i próbuje ciebie czymś trafić. No to trochę mało na Opetaia, trochę mało na kogokolwiek. Ja myślę, że nie miałby większych szans na przykład z Mateuszem Masternakiem. Bo prawdą jest to jest prawda, jeśli chodzi o Opetaia, bo on powiedział, że ja się potrafię bić, potrafię boksować, co udowodniłem w wielu walkach z tymi, którzy potrafią się bić, potrafią boksować, nie ma żadnego problemu dla mnie. No nie może być żadnego problemu w walce z Włochem Square. Nie może być żadnego problemu. To musi być KO i moim zdaniem będzie gdzieś tak do siódmej ten Red Bull wytrzyma. Natomiast są tacy, którzy uważają, że jak to będzie walka trwała 3 rundy, to będzie zdziwienie. Moim zdaniem będzie trwała więcej niż 3 rundy, dlatego że chcę zobaczyć te lecące w jego stronę granaty i zobaczyć, czy to są takie zabezpieczone granaty, czy są to takie prawdziwe granaty ze strony Włocha. No i to ostatnia walka, o której chciałem powiedzieć, wszystko prawie jednym dechem pociągam, bo rzeczywiście dużo tego jest, natomiast czasami jest tak, że nic się nie dzieje, czasami się dzieje tak wiele, że trzeba sobie zapisywać. Nakatani kontra Nishida to jest walka dwóch niepokonanych pięściarzy, 30-0, 1, 10-0, drugi, natomiast to jest walka ważna tylko i wyłącznie z jednego powodu. Junto Nakatani, który trenuje praktycznie całą swoją karierę w południowej Kalifornii, jest jedynym pięściarzem według zdecydowanej większości ludzi, którzy się na boksie znają, który może pokonać potwora Inoue. Jedynym pięściarzem. To jest walka, która jeśli do niej dojdzie w przyszłym roku, na wiosnę w Tokio, no to powiedzieć, że to jest mega walka, to nie wiem, Japonia chyba się zatrzyma. Autentycznie Japonia się zatrzyma. Nakatani 30-0, 23 KO. Jeżeli można powiedzieć o kimś, że jest jeszcze bardziej agresywny i jeszcze bardziej chcecie, że tak powiem, upokorzyć niż potwór Inoue, to jest właśnie Junto Nakatani w walce w Tokio z Nishidą. Natomiast trzeba z nim wygrać, trzeba z nim wygrać, zdobyć ten kolejny pasek i tylko i wyłącznie czekać na pojedynek z Naoya Inoue. Dlatego o tej walce mówię. Gdyby to była jakaś tam walka w Japonii mniej znacząca, to bym nawet nie wspomniał. Natomiast kiedy walczy 30-0, 23 KO gość, Przymierzany do Inoue i mający realne szanse, żeby z nim Inoue wygrać, no to trzeba o tej walce powiedzieć. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. Wiem, że wbijam się między meczem reprezentacji Polski nieważnym, a tym, który będzie dopiero we wtorek, natomiast no, to jest vlog i będzie, i zostanie vlog tylko i wyłącznie o boksie, natomiast muszę w tym momencie sobie dodać, bo robię to na żywo, w tej chwili nakręcam, że jestem ciekaw na te komentarze, bo przecież pamiętacie komentarze dotyczące Imane khelif, że to w ogóle te organizacje to tam Putin, czerwone onuce, przepraszam, ruskie onuce, wszyscy ci, którzy pozwolili sobie skrytykować wszystko, co się działo wokół Imane khelif, natomiast tak cicho jakoś ostatnio zwróciłem uwagę, nic nie mówi. Wprowadzono testy na płeć, na turniej, który zaczyna się dzisiaj, no i się wycofało. Ciekawe, nie? No ale ciekaw jestem. Połączenia World Boxing, czyli tej nowej organizacji, już nie tej pro-putinowskiej, czerwonych, przepraszam, ruskich onuc, tylko jak najbardziej prawilnej i chwalonej, no i wprowadzili testy na płeć. No jak mogli, jak mogli. Pewnie Putin za tym stoi. Trzymaneczko, ci, którzy, do których to domówię, doskonale wiedzą, do kogo to mówię. Trzymaneczko, na razie.